Firma Monavie w planie marketingowym zawarła dziewięć sposobów na zarabianie pieniędzy. Sprzedaż detaliczna, premia dla najlepszych sprzedawców, premia od zamówienia hurtowego, premia od pierwszego zamówienia, premia za stworzenie gwiazdy, premia zespołowa z obrotu grupy, kierownicza premia wyrównawcza, fundusz kierowniczy, wielokrotne centra biznesowe. Elementy planu zawierają zarówno możliwości uzyskania dochodu szybkiego w postaci wysokich premii jednorazowych oraz charakterystycznego dla branży M L M dochodu pasywnego opartego o procent z obrotu całej organizacji. Wypłata należnych prowizji następuje co tydzień. Uzyskane wynagrodzenie wpływa na Twoje konto do czwartku następnego tygodnia za poprzedni tydzień pracy, abyś jak najszybciej mógł cieszyć się efektami swoich osiągnięć. Nawiązanie współpracy nie wiąże się z potrzebą zakładania działalności gospodarczej. Uzyskane dochody możesz rozliczyć jak zarobki z zagranicy w zeznaniu rocznym. Ten nowatorski plan wynagrodzeń stworzył możliwości budowania stabilnej, głębokiej organizacji. Szczególnie istotny element tego systemu to sposób umieszczania kolejnych współpracowników przez osobę sponsorującą. Obowiązuje tam zasada kto pierwszy, ten lepszy, aby szybkość podjęcia decyzji na temat rozpoczęcia współpracy miała bezpośredni wpływ na zajęcie uprzywilejowanej pozycji. Jeśli jesteś zaproszony do współpracy poprzez aktywnie działającego sponsora, zapewne oprócz ciebie ta osoba zaprosiła jeszcze inne osoby. Pierwsze dwie osoby, które decydują się jako pierwsze, trafiają do lewej i prawej nogi tworzonej przez niego organizacji. Słowo binarny oznacza, że nie tworzymy nowych odnóg, tylko rozwijamy te dwie rozpoczęte. Stąd kolejne osoby zasponsorowane trafiają do organizacji tych, którzy przystąpili wcześniej. Jeśli szybciej skorzystasz z zaproszenia, możesz tym sposobem pozyskać partnerów pośrednich, niezaproszonych bezpośrednio przez ciebie, ale generowany przez nich obrót zaliczany będzie do twojej wypłaty wynagrodzenia prowizji z obrotu grupy, wyjaśnionej w dalszej części tego filmu. Ten sposób rejestracji będzie tworzył tak zwaną nogę sponsorowania, a ta druga będzie twoją osobistą. Twoim zadaniem będzie uzyskanie równowagi pomiędzy tą nogą a nogą osobistą. Będziesz dopisywał kolejnych kandydatów tak, aby rozkład punktów w lewej i prawej nodze był podobny. W tym układzie jedną nogę będziesz budował wspólnie z górną linią sponsorowania. Dlatego też czas na podjęcie decyzji ma znaczenie, gdyż wcześniej przystępując możesz pozyskać na starcie większą liczbę partnerów.
W dwa tysiące dziewiątym roku ten plan marketingowy został wyróżniony jako najlepiej płacący system wynagrodzeń, który w znacznym stopniu oprócz produktu przyczynił się do fenomenalnego wzrostu firmy i w ciągu zaledwie pięciu lat wykreował stu milionerów dolarowych, a na liście płac znalazło się blisko sto tysięcy ludzi. Lista płac jest kolejnym dowodem, że Monavie nie ukrywa prawdziwej satysfakcji z tego, że tyle ludzi uzyskało bardzo wysokie dochody i jest to kolejne wyróżnienie dla tej firmy, gdyż niewiele firm w tej branży publikuje podobne zestawienia. Na tej liście możesz znaleźć miejsce dla siebie, aby określić swoje oczekiwania wobec współpracy z Monavie, a po prawej stronie tabeli możesz zobaczyć, ile średnio przepracowanych tygodniowo godzin potrzebnych jest do uzyskania tej pozycji. Zobacz, ilu ludzi uzyskało poziom dochodów, które Cię interesują, aby zrozumieć, że zarabianie z Monavie jest tylko kwestią zaangażowania i czasu, a w dalszej części filmu pokażemy Ci, co powinieneś zrobić, aby ten interesujący Ciebie poziom uzyskać. Dla przykładu zarobki na poziomie około pięciu tysięcy złotych miesięcznie w Monavie uzyskało tysiąc sto sześćdziesiąt osiem osób przy średnim zaangażowaniu siedmiu godzin w tygodniu. Jeżeli ponad tysiąc osób to zrobiło, czy potrafisz zrobić to ty? Jeśli interesują Cię wyższe zarobki, przygotuj się na większe zaangażowanie, a możliwości są nieograniczone. Nasz portal dostarczy Ci niezbędnych informacji i narzędzi, jak to osiągnąć. Aby rozpocząć zarabianie w Monavie poza pierwszym i drugim sposobem zarabiania, musisz uzyskać aktywność własną. Aktywność własna pozwala na skorzystanie z trzeciego i czwartego sposobu zarabiania. Twoja kwalifikacja pozwoli na dostęp do kolejnych punktów planu marketingowego. Jak widzisz, dostęp do premii ze sprzedaży detalicznej uzyskujesz, mając status dystrybutora. Ale jak dowiedziałeś się z drugiego filmu, twoim celem jest zbudowanie organizacji składającej się nie tylko z klientów, ale przede wszystkim z dystrybutorów. Aby uzyskać premię stworzonej organizacji, powinieneś posiadać własną aktywność. Aktywność minimalna to sto punktów, a właściwa to dwieście punktów. Można ją uzyskać na dwa sposoby. Poprzez zakupy własne, poprzez zakupy klientów preferowanych. Najprostsze uzyskanie aktywności niezbędnej do czerpania korzyści w postaci premii można osiągnąć poprzez własne zakupy. Można je zrealizować na cztery możliwe sposoby dające dwa poziomy aktywności sto i dwieście punktów. Zakup jednego kartonu, czyli czterech butelek, tworzy wartość stu punktów i daje aktywność własną na sto punktów. Aktywność jest ważna przez cztery tygodnie, gdzie pierwszy dzień tygodnia jest sobotą. Koniec aktywności następuje zawsze w czwartym tygodniu w piątek o godzinie dwudziestej czwartej czasu U S A.
Zakup dwóch kartonów tworzy wartość dwustu punktów i daje aktywność na dwieście punktów. Zakup trzech kartonów tworzy wartość trzystu punktów i daje aktywność również na dwieście punktów, z tym że nadwyżka stu punktów zaliczana jest do magazynu punktów, o którym będzie mowa przy omawianiu premii zespołowej. Zakup sześciu kartonów jest zakupem hurtowym, tworzy wartość pięciuset punktów i daje aktywność również na dwieście punktów, a nadwyżka trzystu punktów zaliczana jest do magazynu punktów. Uzyskanie aktywności własnej stu punktów poprzez zakupy klientów jest wynikiem zakupu produktów Monavie przez osoby nie będące dystrybutorami, a tak zwanymi klientami preferowanymi. Każdy zakup przez tych klientów jednego kartonu Monavie ma wartość pięćdziesięciu punktów aktywności. Mając dwóch klientów kupujących po jednym kartonie, uzyskujemy sto punktów aktywności. Mając czterech klientów kupujących po jednym kartonie, zyskujemy dwieście punktów aktywności. W tym miejscu mamy do czynienia z pierwszym elementem planu wynagrodzeń, czyli sprzedaż detaliczna. Tak jak wspominaliśmy w drugim filmie, nie każda z osób przez Ciebie zaproszonych zdecyduje się na biznes, czyli nie będzie chciała zostać dystrybutorem. Jeżeli zdecyduje się na zakup produktu, to za każdym razem, kiedy to nastąpi, firma wypłaci Tobie dwadzieścia pięć dolarów za każdy sprzedany karton. Oczywiście dostarczeniem produktu zajmie się Monavie. Kolejnym punktem planu jest premia dla najlepszych sprzedawców. W każdym okresie czterech tygodni sprzedawca, który uzyska w tym czasie co najmniej pięciu klientów preferowanych lub co najmniej dwieście pięćdziesiąt punktów z udokumentowanej sprzedaży detalicznej, weźmie udział w podziale jednego procenta ogólnoświatowego obrotu punktów generowanych przez klientów preferowanych. Natomiast najlepszy sprzedawca otrzyma cztery tysiące dolarów, a trzej kolejni po dwa tysiące dolarów premii. Kolejnym punktem jest premia od zamówienia hurtowego. Za każdym razem, kiedy osoba bezpośrednio przez Ciebie zaproszona dokona zakupu hurtowego, czyli sześciu paczek produktu, uzyskasz premię w wysokości dwudziestu pięciu dolarów, jeśli jesteś aktywny na sto punktów, lub pięćdziesiąt dolarów, jeśli jesteś aktywny na dwieście punktów. Następne omawiane wynagrodzenie to premia od pierwszego zamówienia. Za każdym razem, gdy zarejestrujemy nowego dystrybutora, to dostaniemy dwadzieścia procent z jego pierwszego zamówienia, jeśli jesteśmy aktywni na dwieście punktów, i dziesięć procent z jego pierwszego zamówienia, jeśli jesteśmy aktywni na sto punktów. Premia ta jest nie większa niż czterdzieści dolarów i wynosi odpowiednio. Twoja aktywność to sto punktów. Pierwsze zamówienie nowego dystrybutora ma wartość stu punktów. Twoja premia wynosi dziesięć dolarów. Przy pierwszym zamówieniu na dwieście, trzysta lub pięćset punktów twoja premia wynosi dwadzieścia dolarów.
Twoja aktywność to dwieście punktów. Pierwsze zamówienie nowego dystrybutora ma wartość stu punktów. Twoja premia wynosi dwadzieścia dolarów. Przy pierwszym zamówieniu za dwieście, trzysta lub pięćset punktów twoja premia wynosi czterdzieści dolarów. Kolejne wynagrodzenie jest jednym z najbardziej istotnych, gdyż przedstawia ideę biznesu M L M. Jest to premia za stworzenie gwiazdy. Premia będzie tobie wypłacana za każdym razem, kiedy twoja osoba bezpośrednio zaproszona zaprosi dwie kolejne osoby. Jest to niezwykle ważny element wynagrodzenia, gdyż premiuje pomoc innym w uzyskaniu dochodu. Twoja organizacja będzie tym bardziej stabilna, im więcej w niej ludzi będzie zarabiało pieniądze. Abyś uzyskał tę premię, sam musisz stać się gwiazdą. To znaczy powinieneś mieć co najmniej po jednej aktywnej osobie w lewej i prawej nodze. Jeśli te osoby, tak jak i ty, będą aktywne na co najmniej sto punktów, uzyskasz pierwszy awans. Nie jest to istotne, czy te osoby są bezpośrednio pod tobą, czy też poniżej. Ważne, aby to były osoby bezpośrednio przez ciebie zaproszone. W Monavie status gwiazdy ma trzydzieści dwa tysiące sto siedemdziesiąt dwie osoby, co oznacza, że jest to proste, a jednocześnie dzięki temu zmierzasz w kierunku zarobków, które chciałbyś osiągnąć. W dalszym ciągu zapraszaj kolejne osoby do współpracy i jako odpowiedzialny sponsor pomóż im osiągnąć pozycję gwiazdy. Jednocześnie status gwiazdy daje Ci kwalifikację, która otwiera możliwość skorzystania z kolejnych omawianych wynagrodzeń. Za każdym razem, kiedy osoba przez Ciebie bezpośrednio zaproszona zarejestruje dwóch nowych dystrybutorów, jednego w lewej, a drugiego w prawej nodze, staje się gwiazdą. Za powstanie takiego układu w swojej organizacji dostaniesz dwadzieścia lub czterdzieści dolarów. Jeśli jesteś aktywny na sto punktów, należy Ci się dwadzieścia dolarów. Jeśli jesteś aktywny na dwieście punktów, należy Ci się czterdzieści dolarów. Jeśli nie jesteś kwalifikowany, a twój partner osiągnie status gwiazdy, masz kolejne trzy tygodnie na uzyskanie kwalifikacji, aby ta premia została tobie wypłacona. W ten sposób doszliśmy do najistotniejszego punktu wynagrodzenia. Prowizja z obrotu grupy. Ta prowizja ma charakter dochodu pasywnego, z którego będziesz korzystał tak długo, jak w zbudowanej przez ciebie organizacji będzie następował obrót produktów. Oznacza to, że raz dobrze wykonana praca może przynosić ci korzyści nawet wtedy, kiedy będziesz wypoczywał czy wręcz zajmiesz się czymś innym. Monavie zapłaci ci teraz i w przyszłości za każdym razem, kiedy powstanie sprzedaż produktu dziesięć procent z obrotu po pięć procent z równowagi z każdej twojej nogi.
Aby spełnić wymogi otrzymania tego wynagrodzenia, musisz być zakwalifikowany. Każdy dystrybutor dysponuje dwoma magazynami punktów, do którego dodawane są obroty z każdego tygodnia. Punkty wynikające z zakupów w lewej nodze trafiają do lewego magazynu, natomiast punkty wynikające z zakupów w prawej nodze trafiają do prawego magazynu. Zauważ, że na powyższym przykładzie jesteś aktywny na dwieście punktów. Posiadasz bezpośrednio zaproszoną osobę w lewej nodze, również aktywną, oraz posiadasz partnera w prawej nodze, który również jest aktywny. To oznacza, że jesteś kwalifikowany, czyli masz prawo do prowizji z obrotu grupy. Prowizja jest wypłacana po uzyskaniu co najmniej pięciuset punktów w słabszej nodze. Oczywiście, jeśli w danym tygodniu nie uzyskasz tego wymogu, to punkty nie przepadają, tylko przechodzą na kolejny tydzień. Dzieje się to również, kiedy nie jesteś kwalifikowany. Warunkiem zachowania wszystkich punktów w magazynie jest utrzymanie Twojej aktywności własnej na minimum sto punktów. W podanym przykładzie spełniasz wymogi wypłaty prowizji, więc system szuka równowagi. Dla tego przykładu równowagą jest pięćset punktów. System wylicza pięć procent z lewej odnogi i pięć procent z prawej odnogi. Punkty podlegające wypłacie odejmowane są z magazynu. Pozostałe punkty przechodzą na kolejny tydzień. Zauważ, że pięć procent z równowagi z lewej strony i pięć procent z równowagi z prawej strony jest równe dziesięciu procentom słabszej nogi. Dlatego też w uproszczeniu będziemy posługiwać się tą drugą metodą wyliczania prowizji. Jeśli jesteś kwalifikowany i obrót twojej słabszej nogi wynosi co najmniej pięćset punktów, uzyskujesz awans w randze jako gwiazda pięćset. Tym samym przesuwasz się w kierunku coraz wyższych zarobków. Jeśli w twojej słabszej organizacji nastąpi obrót produktów w danym tygodniu na poziomie co najmniej tysiąca punktów, uzyskasz kolejny awans do rangi gwiazdy tysiąc i jednocześnie otrzymasz oprócz innych należnych premii sto dolarów tytułem prowizji od obrotu grupy. Jeśli w dalszym ciągu z pomocą Twoich partnerów będziesz rozbudowywał organizację i w którymś z tygodni w Twojej słabszej nodze nastąpi obrót na poziomie co najmniej dwóch tysięcy punktów, jednocześnie jeden z Twoich partnerów będzie kwalifikowany jako gwiazda pięćset, osiągniesz awans do rangi brązowy kierownik. Jako kierownik masz prawo do kolejnego wynagrodzenia w postaci kierowniczej prowizji wyrównawczej, szczegółowo omówionej w planie marketingowym dla zaawansowanych. Te szczególne wynagrodzenie zawiera premię wypłacaną jako procent od zarobków ludzi w organizacji zbudowanej przez Ciebie jako nagroda za Twój trud i pomoc Twoim partnerom w uzyskaniu wysokich dochodów. Ta premia może stanowić nawet połowę uzyskiwanych wynagrodzeń poza tymi omówionymi dotychczas. Ten rodzaj premii, jak i kolejne, zostaną omówione w drugiej części filmu.
Podsumowując, rozpatrzymy typowy przykład naliczania prowizji krok po kroku. Rozpoczynasz poprzez rejestrację z jednoczesnym złożeniem pierwszego zamówienia. Najlepiej, kiedy wynosi ono sześć kartonów, czyli wartość pięćset punktów. Pierwsze zamówienie składasz raz, więc powinno ono być maksymalne, aby zapewnić sobie zapas produktu na rozwój biznesu. Poprzez degustację jednocześnie w ten sposób dasz przykład swoim przyszłym partnerom, jak powinno się zacząć, aby szybko rozwinąć swój biznes. Dodatkowo zyskujesz najniższą z możliwej ceny za produkt. Jednocześnie posiadasz aktywność na dwieście punktów, a nadwyżka trzystu punktów trafia do twojej prawej nogi. W tym przykładzie twój sponsor pozyskuje kolejnego partnera, który trafia do twojej lewej nogi. Tak jak pamiętasz, jej obrót punktów zaliczony jest do twojego lewego magazynu punktów. Do współpracy zapraszasz pierwszego partnera, który złożył swoje pierwsze zamówienie na trzy kartony, czyli trzysta punktów. Należy ci się dzięki twojej aktywności na dwieście maksymalna premia, w tym wypadku czterdzieści dolarów za jego pierwsze zamówienie. Następnie pozyskujesz drugiego partnera, którego rejestrujesz w swojej lewej nodze. Ten poważny partner swój zakup realizuje tak jak ty na poziomie pięciuset punktów. Należy ci się pięćdziesiąt dolarów za jego zamówienie hurtowe oraz czterdzieści dolarów za jego pierwsze zamówienie. Zauważ, że tym sposobem stałeś się gwiazdą, a jednocześnie jesteś kwalifikowany. Twój partner zaprosił do współpracy dwie osoby. Zarówno obrót jednej, jak i drugiej został zaliczony tobie jako obrót grupowy. Twój partner poprzez zaproszenie dwóch osób uzyskał status gwiazdy, za co tobie należy się czterdzieści dolarów. Uzyskany obrót w obu nogach wynosi po tysiąc punktów. Równowaga dla tego układu to tysiąc. Zgodnie z zasadą należy ci się dziesięć procent ze słabszej nogi. W tym przypadku jest to dziesięć procent z dowolnej nogi, czyli sto dolarów. Podsumowując, zarobiłeś dwieście siedemdziesiąt dolarów. Jednocześnie taki obrót dał ci awans w randze na pozycję Gwiazda tysiąc. Na tym zakończymy część pierwszą planu marketingowego. Zapraszam do współpracy i życzę wysokich osiągnięć.